Dzień dobry. Tu jest księżyc. Szósta trzydzieści pięć. Sobota. Ja wybrałam się do Aldi na zakupy, bo kot nie miał jedzenia. O tam proszę. Samolocik sobie leci. Zimno jest. Nie wiem, ile jest. Jak słuchacie, jestem zakatarzona. Jak to będzie wyglądało dalej, nie wiem, ale resztę opowie potem. A my wylądowaliśmy dzisiaj w Katowicach. Niespodziewanie, nieplanowanie, niespodziankę mąż zrobił. Nie, Nadia, cieszysz się? Zaszalejesz, pił, pił.
Mama, nie, ja zbieram.
<laughs> Trzeba przyznać, fajnie z Marvela piżamy. I to wykonanie jakie fajne. To jest dla wszystkich. Mhm, fajne. No tutaj chyba jakaś partyjka szachów będzie ja. Turniej szachowy. O!
To do mamy, patrz.
O matko, jakie katarzysko.
Powiedz to się. Nie.
Ale to są ogromne. Z pół litra ma? O matko. Ten, o, ten jest fajny, świąteczny kubeczek. O. Przyjdziemy to. Gacie, ale mi się coś tu... Och, jaki fajny szlafrok.
Fajne. To jest ten stół, tak. Mm. A to są te onesie. A to są takie. A torebeczki fajne, świąteczne. Mm. A to co to ciekawego jest to? Torby świąteczne. <laughs> Kremlinek. Masakra. Ja za ten katar przepraszam, ale nie jestem temu winna. Pociągam ostro. Siódy. Taki creepy. Wow.
Przepraszam, proszę panią. Czy mogę kogoś pozdrowić? Pozdrawiam Tomka Rysiaka, Patryka Przepaśniaka i Mateusza Krawca. <laughs>
Czy ty, aby jesteś pewna, że ty kupujesz tą walizkę? Ale ja nie mam takiego planu w zakupie.
Papaja.
Ale słucham? Gdzie ty jedziesz?
Poleży papa.
Serio ją kupujesz? To my będziemy musieli gdzieś pojechać na urlop. <laughs> Ona jest niesamowita. Ej, może ją odłożymy?
Nie.
Ale my jej nie potrzebujemy kupić.
Nie.
No, nie potrzebujemy.
No nie.
Serio? No naprawdę idzie z tą walizką. <laughs> I ona idzie w stronę kas. Gdzie jest ta Brian tutaj?
Co?
Mówi, że ona idzie w stronę kas.
No.
A wie, gdzie ma iść. Więc tak, już jest wieczór, jest osiemnasta. Ten dzień mi przeleciał. Tak, tak. Tak przeleciał. W ogóle mieliśmy pojechać najpierw do M jeden do T K Maxa, ale niespodziewanie pojechaliśmy do Katowic, do Primarka. Tam przyszliśmy też do T K Maxa i kupiłam sobie tam kubek. Eee, I potem pojechaliśmy do Zabrza do T K Maxa. Ale takie zakupy z takim osłabieniem, no nie, to, to, to nie, nie da się tego robić. Później przyjechaliśmy do domu, zjedliśmy obiad, poszliśmy na dwór. Teraz ogarniam sobie w łazience i robię sobie kąpiel. Ja mam prysznic. Ja nie mam wanny, prysznic mam. Ale zrobiłam sobie tam totalną saunę. Jak ja tam wejdę, to ja mam nadzieję, że ten cały, chciałam powiedzieć kamień, ten katar ze mnie cały zaleci. Jezus, męczący on jest. Do gardło mnie nie boli. A i zrobiłam sobie jeszcze mleko z miodem. Także na tyle to dzisiaj będzie. Także więc ten vlog nie będzie długi. Tu będą jakieś przebitki ze sklepów z Primarka, chyba bodajże T K Maxx. Tak? Chyba tak. Na dworze praktycznie nic chyba nie nagrywałam, chyba nie. Mm. Ale dziękuję, że jesteście, że oglądacie, że was przybywa. Tak. Mm. To do następnego. Życzę wszystkim przyjemnego wieczoru, jeżeli oglądacie wieczorem, a jeżeli oglądacie rano bądź po południu, to miłego dnia. Pa!